Gdzie mieszka syn Zenka Martyniuka? Fani poznali odpowiedź na to pytanie dzięki informacjom o planach związanych ze sprzedażą apartamentu, które przekazał im sam Daniel. Jak się okazało, mieszkanie jest położone w ekskluzywnej lokalizacji oraz dobrze wyposażone, co czyni jego cenę astronomiczną. Gdzie mieszka syn Zenka Martyniuka? Daniel w ostatnim czasie dużo podróżował i rzadko można było spotkać go we własnym apartamencie. Kiedy pokłócił się z rodziną, wyjechał do Warszawy, gdzie udał się za nim jego ojciec. Wtedy syn wokalisty disco polo opuścił stolicę i pojechał w góry, na narty. Gdzie mieszka syn Zenka Martyniuka? Ostatecznie, kiedy na świat przyszła córka Daniela, ten zdecydował się powrócić do Wasilkowa K. Białegostoku. To właśnie tam znajduje się mieszkanie, którego właścicielem jest syn popularnego wokalisty. Lokal położony jest na luksusowym, strzeżonym osiedlu, gdyż młody mężczyzna chciał zapewne uniknąć tłumów paparazzi oraz fanów swego ojca. Dlaczego Daniel opowiedział o swym mieszkaniu internautom? Jak się niespodziewanie okazało, ten chciałby sprzedać należący do niego apartament, o czym poinformował za pośrednictwem Instagrama. Syn gwiazdora disco polo jest właścicielem sto trzydziestometrowego mieszkania, które zareklamował jako dobrze wyposażone, co może znacznie podnieść jego cenę. Według rozeznania wykonanego w tej kwestii przez dziennikarzy Super Expressu na osiedlu nie są obecnie dostępne aż tak duże lokale. Syn Zenka prawdopodobnie kupił więc aż dwa apartamenty, które ze sobą połączył, aby było mu wygodniej. Mieszkanie Daniela Martyniuka jest warte fortunę. Jak donoszą media, mieszkanie może być warte aż około pięćset osiemdziesiąt pięć tysięcy złotych. Co ciekawe, do tej kwoty trzeba będzie oczywiście doliczyć koszty związane z wyposażeniem, o którym wspomniał sam Daniel. W takim przypadku cena lokalu przekroczy zapewne sześćset tysięcy złotych. Dlaczego Daniel planuje wyprowadzkę z Wasilkowa? Wiele wskazuje na to, że młody mężczyzna wraz z żoną oraz córką próbują odciąć się od dawnego życia wypełnionego skandalami.
Dziennikarze portali plotkarskich donieśli jakiś czas temu o rzekomych marzeniach Eweliny, związanych z zamieszkaniem nad morzem. Problemem może się oczywiście okazać stosunek Zenka Martyniuka oraz jego życiowej partnerki do tego pomysłu. Wokalista disco polo wielokrotnie zaznaczał, że chciałby aktywnie uczestniczyć w wychowaniu ukochanej wnuczki, której planuje poświęcać każdą wolną chwilę. Jeżeli Daniel i Ewelina podjęliby decyzję o przeprowadzce, dziadkowie mieliby nieco utrudniony kontakt z dziewczynką.